Witam, z tej strony Hamtrer, a dzisiaj rozpoczynamy nową serię i mam nadzieję, że będzie dłuższa niż z tej kariery menedżera. Jakby ona miała się pojawić w urodziny, ale też tam miałem zacząć serię z RTL Ski Jumping, a niestety przeszkodziło mi to, że dźwięk po prostu był za głośny, a mój mikrofon za cichy, więc dzisiaj witam Was w odcinku Kariery Zawodnika. Więc lecimy. Stwórz wirtualną gwiazdę. I to będzie Holender. Będę grał Holendrem. Tak mniej więcej niech wygląda nasz Holender. Niech to będzie David. Nawet David mogło pasować. David. I David. Ershin. Dobra, lepiej będzie chyba Erishin. Dobra, Erishin. David Erishin. Przydomek. Erishin. Kurde. Sorry, że to tak głośno słychać, ale ja nie mam na to naprawdę wpływu. Erishin, dobra. Imię w komentarzu, dobra. Na koszulce Erishin. Numer stroju 4, czyli mój ulubiony, niech będzie. Nie Polska, Holandia. Holandia, dobra, to będzie. Dlaczego w ogóle mi już dało? To jest. Nie, to teraz Niderlandia? Czy tutaj nadal jest Holandia? Nie wiem, nie wiem. HL, no to H powinno być na początku. Tu chyba jest jako N. Niderlandia? No nie, no nie powinno tak być. Nikaragua, Nowa Kaledonia, Nowa Zelandia, Oman. Ty, to powinno być no w H. Albo mi się przewidziało, no nie wiem. Makao w ogóle XD. Jest Holandia, to mi się przewidziało. I dajmy sobie 2003, żeby było. <clears throat> Miesiąc urodzenia. Dobra, dajmy datę urodzenia, styczeń 18, tak, mam tu taką datę urodzenia. 18 stycznia, nie pytajcie. Zróbmy sobie coś na wzór mnie, mniej więcej jakbym miał wyglądać w dorosłości. 177 cm i waga około 78 kg. Taki nabity dosyć.
Dobra, dajmy 75. Albo 4, dobra. 74. Mamy tutaj takiego mnie. Pozycja. Napastnik. Granie napastnikiem byłoby nudne, więc dajmy sobie środkowego pomocnika ofensywnego, mniej więcej. Pomocnik ofensywny. Dobra, lepsza noga prawa, jak to ja mam. Głowa. Ja sobie tutaj na szybko zrobię, a my się w sumie widzimy po cięciu. Ja się i tak nie lubię w tym babrać. Chociaż w sumie zobaczymy, jak mógłby wyglądać. Dobra. Tak. Karnacja niech będzie ciemniejsza trochę. Jak tak by wyglądał. Dobra, niech będzie. Jakby ja tutaj nikogo nie dyskryminuję, tak. Ja nikogo nie dyskryminuję. Ja nie lubię naprawdę. Nie lubię rasizmu, jestem tolerancyjny. Sorry. Ja to mówię, nie wiem, czy mi YouTube nie zdejmie filmu, ale powiedz nie do rasizmu, jak to jest na banerach. Niektórych. Niech będzie coś takiego. Na stadionach. Dobra, usta chyba mogą być. Policzki i szczękę niech będzie kwadratowo. Nie. Dobra, coś takiego. Podbródek niech zostanie. Tam nie lubię w tym podbródku i w uszach teraz włosy. Zróbmy coś a la Kimpembe. Czyli coś takiego. Kolor. A jest taki biały taki. Coś a la Kimpembe, żeby było, ale to bardziej by takie. Ty no, nie, coś na w stylu Adamy by było. A bardziej tak sumę Adama. Adama by miał. Dobra, to zróbmy na takiego Neresa, ona Neresa dokładnie. Dobra. I niech będzie miał jakąś tam brudkę. Też raczej białą, żeby pasowało. No raczej nie taką brodę. Może skusimy się na wąsiki. Albo na taką zwyczajną możliwe. Taką broń. Ale nie, w sumie jak on jest taki młody, to miałby takiego wąsika. Nie, coś takiego. Coś takiego, jak jest młody. Coś takiego. Dobra, więc mamy naszego byczka tutaj wypuszczona. Buty i akcesoria, buty niech będą Puma.
Temu pasują do getrów, więc niech będą. Skarpety, getry, długie albo średnie, średnie. Paski na kostce. Mi się tam nie chce w to bawić. Rękawiczki. Dobra, niech będą takie czarne lub brązowe do koloru skóry. Albo coś takiego. Dobra. Żeby się... Dobra, w sumie te się będą zbyt wyróżniać. Dobra, brązowe mamy to. Dobra. Buty i akcesoria. Dobra, to wszystko. I teraz animacja. Ja chcę C. Dobra, w sumie niech będzie salut, to będzie jego normalna. Styl, dobra. Niech będzie domyślne. To i tak praktycznie tego nie widać. Dobra. Ja sobie postanowiłem, że zaczniemy w holenderskim klubie. Czemu by nie? A fajną, bardzo dobrą młodzież ma Ajax, ale na pewno nie będę grał w podstawowym składzie. Więc pomyślałem, że weźmiemy sobie jakiś mniejszy klub typu, nie wiem, jakiś FC Utrecht albo coś w tym stylu. Albo Groningen. Dobra, niech będzie Groningen. Trudność meczu, nie, ja nie wiem, dobra, na nowicjuszu zobaczymy. Najwyżej na zawodowca zmienimy. Jak będzie za łatwo. Derby Star. Czas zabłysnąć. To zupełnie nowe wyzwanie i nowa szansa, by zabłysnąć. Ten rok na pewno będzie należał do nas, prawda? Do boju. Tak też myślę, tak też uważam. I tego się trzymajmy. Dobra. Czas za... No ale to on to takie, no... Jakby... No nie za ciekawe, nie za ciekawe. Poczekaj, dobra. Ja już tutaj dużo mam w ogóle. Sobie... I LP. To jest chyba Lipska. To lepiej nie. Białych Kraków sobie wybierzemy. Dobra. To tutaj będzie Ershin. Poczekaj. Erishin on był. Eri... Dobra, niech będzie Eri. To lecimy z tym koksem. Myślę, że sobie zagramy pierwszy mecz. O, 7 punktów. To pójdziemy sobie tutaj, myślę. Będziemy zwinni, nie archetyp byk. Nie chcemy być klockiem. Dobra, tutaj tak. Tutaj jeszcze jeden. I do wytrzymałości. Pójdziemy, dobra. Archetyp cyrkowiec. Dobra, mamy to gotowe.
69 ogólnych. Na początku sobie zawsze daję zwartą defensywę. A potem przychodzą strzały finezyjne, więc potem sobie to damy. Czekaj, ja sobie treningi muszę zrobić. 76 tempa, to nieźle. Czekaj, ja chcę sobie zatrzymać. No kurde. Zagram w wyjściowym składzie? Nie, wejdę z ławki. 84 minuta. Właśnie to lubię, ale dlaczego lewy, prawy obrońca? Co? LPO. Lewy pomocnik ofensywny, aha. A tak, bo oni grają na dwóch SPO. To lewy pomocnik ofensywny w 84 minucie. Więc dobra, zobaczymy, jakie mamy wymagania tutaj. Dobra, nawet nie zobaczyłem. Erishin wchodzi. Zobaczmy tutaj, jak się prezentuje. O, Erishin. No nie, co to było? Znaczy ja chciałem... O, podaj, podaj, podaj. O nie, zła prośba. Tam było blisko. Gorąco było, gorąco. LPO, no to dobrze, to lewy pomocnik ofensywny. Ty, pa, jak wygrywam główki. Pa, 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 pa. Erishin. Erishin, podanko. Tutaj odegranko i strzał i aj, Dillon. Jak słaby strzał, panie trenerze, co to ma być? Dobra, o nie, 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 o niedobrze, niedobrze. Van Hintum. No przepchaj się tam. Chyba mam dużo fizycznych z racji mojej sylwetki. Znaczy, sam sobie ją taką dałem, więc pewnie mam kilka tam fizycznych. Ty, Deleów. No jak spalony? Spalony? Czy faul? Spalony. Lewy pomocnik, dobra. Się dostosujemy jakoś. Czyli widzę, że mnie, panie, dajesz na skrzydło. Panie trenerze tutaj. Ja nie zasługuję na skrzydło. Nie powinienem być skrzydłowym. Daj mi tutaj piłeczkę rzutką. I pa, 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 strzał, ale wolej poleciał. Ale poleciał wolej. <laughs> Ale potężny wolej poleciał tutaj, widzę. Ale tam krzyki. Krzyki z Afryki. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Demian. Demian, podaj tutaj. Podaj tutaj. Van Kam. Dobra, podaj, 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 byku, podaj. Pa, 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 teraz Erishin, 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 Lewiashin. Lewiashin, fineska i gola nie ma. <laughs> Kurde, było blisko.
Pa. O nie, lecą niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dlaczego w ogóle tutaj te mecze trwają tak długo? Dobra. Tewierik. Patrz. Erishin. O nie, Erishin. Eriksen, dobra. Erishin. Erishin. Erishin i strzał, dobra. Jestem ego topem, okej? W karierach zawodnika. Tutaj nie ma co nawet się nad tym zastanawiać, bo jestem ego topem totalnym w tych karierach. No da, podaj, podaj, podaj. No podaj do Erishina. No podaj do mnie, debilu, pacanie. Boom! Pa, jak Erishin zawalił. Pa, pa, pa. I dawaj, dawaj, dawaj. I gola nie ma. Co jest? Przecież ja już to w bramce widziałem. To pan, panie sędzio, coś jakieś zwidy ma pan. Halo, ocknij się. Twój stary sędzia. Nie ma to jak porządne bycie sędzią. Nie wiem, co to miało oznaczać, ale mi strzelą gola za chwilę jeszcze. W końcówce. Dobra, ja im strzelę gola. Daj mi gola. Daj mi gola, byczku. Ej, no daj mi gola. Daj gola. Ej, daj mi gola. No nie, jeszcze mi strzelą gola. Dobra, koniec meczu. Groningen Cercle Brugge. Dobra. 0-0 może być. KV Mechelen. Dobra. Zobaczymy, zobaczymy. Jak tam, jak tam. Ławka, nadal ławka, kurde. Poziom drugi, tak, to wow. W ogóle pierwszy odcinek z kariery zawodnika. Ile ja mam? Fizycznych 70, no mówiłem, mówiłem. 18-latek, no. Dobra, trzeba dodać ćwiczenia jakieś. Droga do bramki niech będzie. Tutaj kolejne jakieś średnie. Tutaj zbieranie pucharów może być. To jest dość trudne, jak sam sobie to grałem, a boty. I niech będzie dribbling przez labirynt, bo to nie jest aż takie trudne. Dobra, symulujemy. Może być. Cercle marnuje setkę. Dobra, dobra, dobra. I jak tam, w której minucie wchodzę, panie sędzio? 62. To w sumie po tym meczu skończymy ten odcinek, więc subnij mordo z dzwonem, bo będzie więcej takich odcineczków. Mam nadzieję, przynajmniej, jeżeli się one podobają oczywiście.
Dobra, jakie tam mamy cele na ten mecz? Poka mi cele. Udział w bramkach, ocena meczowa i asysty. Oj, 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 ja muszę asysty tutaj, asysty muszę. Pozycja SPO. O nie, bo aha, bo to ich rożny jest. Czekaj, dobra, Erishin, przepraszam. Kurde, teraz mi lepiej wychodzi mówienie tego Ershin, a nie Erishin, no. Ja pierdzielę. Ty, pa, nie, Juanpe, no nie! Juanpe nam strzelił, niedobrze. Nie, jakiś gościu u nas strzelił. Dobra, pa. Erishin, Erishin. Patrzcie, wygramy to, wygramy to, byczki, wygramy to jeszcze. Panowie, no, panowie, jakim cudem. Dobra, dawaj, dawaj, podaj, podaj, podaj. Tutaj, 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 tutaj. No widzicie, jakim ja jestem ego topem? Co nie? Ja ego top jestem. Ego max. Moje ego jest większe od your mom. Od Saucy Ball. My ego is top. Ale w realu ja nie jestem ego topem ogólnie, żebyście sobie tam czegoś nie myśleli tylko. A ja tylko tutaj w karierze, bo ja chcę mieć piłeczkę, żeby coś się działo na filmach. Na filmusiach. Dobra, pa, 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 pa. Erishin, Erishin, panato, panato, chłopie. Pa, jak se wbija na aut. Pa, to jest równowaga piłki, to jest panowanie nad piłką, panowanie nad piłką, panowanie nad piłką, Erishin ma opanowane. I proszę państwa, i strzał! Aj, Oskar broni, niestety. Niestety. Dobra, podaj, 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 byku, tutaj na krótko, na krótko. No na krótko miałeś mi podać, debilu. Co ja do ciebie mówiłem? Znaczy, co do ciebie pokazywałem? Pa, pa, Erishin, Erishin. Pa na mnie, pa na mnie, chłopie. Kamery niech na mnie patrzą. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, leć tam. No przepchaj go. Dobrze, dobrze, dobrze. Tu, Erishin, do... Podanie, podanie, tu, o. Tutaj, tutaj, tutaj. I Erishin strzał, ajajaj. Słuchaj, na razie tam bez finezek żadnych jakichś, bo no nie wiem, bo jeszcze mnie trener zje, że tam słabe strzały i w ogóle. O nie, Carillo, Carillo, niedobrze, niedobrze, uff, uff, uff. Porcelana mnie, nie no, aluminium, kurde. Jaka porcelana. Weź się puknij w łeb, Andrzej. Dobra. Dobra, dawaj, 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 wygrasz tą główkę. Dobrze, dobrze, dobrze. O nie, niedobrze. Oj, bardzo niedobrze. Dawaj, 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 tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj jestem, tutaj, tutaj. Jestem tutaj, widzisz, widzisz mnie? Pa, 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 pa. Pa, tutaj, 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 tutaj. Tutaj, pa, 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 Erishin, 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 pa, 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 pa na mnie, pa na mnie, kamery niech na mnie patrzą. Jestem najlepszy, jestem najlepszy w ogóle na tym boisku. Co jest z wami nie tak?
Pa! Bum! Ale wjadę tam, wjadę mu za chwilę z kosa na czerwoną w ogóle kartkę. Jeżeli nie słabo słychać lub nie słychać, to nie wiem. To się zabije. No, ale tak bez kitu. Dobra. Podaj, podaj, podaj. No ej, ej, ej. No widzicie, co wy gówniani beze mnie jesteście? Ja już odszedłem. Już odszedłem i już, już. Już tutaj. O, patrz. I o nie, no Oskar. To jest Oskar? Oskarek. A, Oskarek. Tutaj, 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 do mnie, do mnie, do mnie. Do mnie, dobrze. W końcu poszedłeś po rozum. Pa, Erishin. Erishin. Erishin, ale strzał! Aj. Ajajaj. <laughs> No a widzicie, jak chłop się stara, co ja on wkręca normalnie, z finezek w ogóle tam się nie cyndoli. Nie robi żadnych cyrków. Patrz na mnie, patrz na mnie. O nie, no co to było, panie sędzio? Tutaj w ogóle trzeba go pociągnąć za koszulkę. Daj. No daj, Randust, daj. No podaj tą piłkę i bum! No i jakim cudem słupek? Tu, wrzucaj, wrzucaj. O nie. Pa, pa, dawaj, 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 wrzuta, wrzuta i spalony. Kurde. Znaczy wiedziałem, ale... No jakim cudem LP? Panie trenerze, panie trenerze, panie trenerze. Panie trenerze, co to było? Dobra. Dawaj, Erishin. Dobra, pa, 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 pa. I bum z połowy. Pa, pa na co jeszcze wleci? No nie. Jeszcze wleci, jeszcze wleci. No dawaj. Wadilie. Kawasrajo. Van Kam. Dawaj, Erishin, Erishin. Erishin, to jego topie. Dawaj, dawaj, dawaj. Hugo Rama. Dawaj, no gonisz go. Goń go. Goń go tam. No dobrze, Tewierik. No nie, no jak ty się przepychasz? Jak ty się przepychasz? Dobra, Erishin, Erishin. Panowie. Erishin, Erishin. Patrzcie, patrzcie, jak on leci, patrzcie, jak on leci. Patrzcie, co za swoboda. Jak on kiwa się z piłką. Erishin, David, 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 Erishin i gola nie ma. Kurde, a już doliczony czas. Ja nie mogę. Ja nie mogę z tej gry. Alberto. No nie no, odbierzcie mu. Dobrze. Erishin, Erishin. Podanie, no nie! Nie! Ale dlaczego? Jakim cudem to się stało niby? Jakim cudem to się stało? No ale dawaj, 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 Erishin. Erishin. Ej, weź w ogóle. Dobra.
Brąd B i F. Ja tam nawet nie wiem, czy podskoczyło mi coś? Plus 5, ty, dobra. Ocena meczowa chociaż mi podskoczyła. Udział w bramkach i asysty. Dobra. 457 XP do następnego poziomu. Dalej. Dobra. To nie wiem se. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do usłyszenia.